No i nadszedł ten czas. Jeszcze tylko kilka chwil i sędzia rozpocznie dzisiejszy mecz. Liczę na solidną dawkę piłkarskich emocji. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Thank you. Enjoy the game.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. C D B. Piast oddaje piłkę. Ma z kim rozegrać tę akcję. Posyła piłkę w szesnastkę.
Bardzo dobre to podanie. Nie, nie, nic tu nie zdziałają. Sytuacja wyjaśniona.
Szybko przecinają te akcje. Dobre teraz ustawienie linii obrony.
Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Fantastyczna szansa, może być groźnie! Ależ odbiór z tego może coś być! Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Ależ udało im się ich rozpracować i zyskać przewagę liczebną. O wiele spóźniona reakcja obrony i niestety, jak się traci głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Piast Gliwice wznawia grę. Z pewnością już myśli o gonieniu wyniku. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Czy strzeli? Dalej jest groźnie. Bramka! Piłka znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu. Czy za chwilę dołożą kolejne trafienie?
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Tę akcję można było wykończyć na wiele sposobów, a nie każdy zdecydowałby się na tak finezyjne rozwiązanie. Piękny strzał.
Kolejne wznowienie jest dwa zero. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Rzuca teraz piłkę do środka. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać.
Zamiar był inny, a wykonanie, cóż, sami widzieliśmy, tragiczne.
Ładne teraz zagranie za plecy obrony. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Zdecydowane wejście w piłkę. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos.
Musi uważać, by nie stracić teraz piłki Jakub Czerwiński. Udało się przeciąć podanie, odebrać piłkę. Szansa na strzał. Bardzo dobra postawa między słupkami. Zagrożenie oddalone. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. Ależ niebezpiecznie! Ależ ważna interwencja! Niewiele brakowało, a ta akcja mogła zakończyć się golem.
Byłem przekonany, że padnie bramka.
Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. No, nieźle prowadzą tę akcję. To było dobre podanie. A teraz? Tak jest! Znowu strzelają! Drużyna przeciwna na deskach. Trzy gole przewagi. Są nie do zatrzymania.
Świetne było tutaj dośrodkowanie, które umożliwiło zdobycie tego gola. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Utrata piłki. Fatalne wybicie bramkarza. Wprost do rywali. Nie ma gola! Świetna interwencja! Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Wybijają piłkę poza boisko. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Ma dobre opcje do rozegrania. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Rywale przejmują piłkę. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Ajajaj, była akcja sam na sam, była okazja, no i była bomba.
Ale nie było najważniejszego, piłki w siatce. Cóż, może następnym razem. Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, że to oni sobie ułożyli rywala, który im teraz nawet nie podskoczy.
Jakub Czerwiński musi teraz uważać, podchodzą z pressingiem. Udało się odzyskać piłkę po walce. Ależ teraz podanie w uliczkę. Ciekawie zapowiada się ta akcja. Wow, co to było? Ależ gol! Ładuje z dystansu coś wspaniałego!
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Gramy dalej, już cztery do zera. Teraz naprawdę świetna piłka. Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Doskok do rywala i po akcji. Urywa się, może być groźnie. Ale ile można? Obrona się połapała, wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant? Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. Z tego mogło coś być, ale wyjaśnia sytuację. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
No,